Puchar Polski 2018, szósta runda Classic Scooter Open, wyścig pierwszy, Bydgoszcz, 8 września 2018.
Ostatnie zdjęcia na Facebooka. O, idą do mnie jakieś. Super, dziękuję bardzo. I jeszcze nam pokazuje zieloną flagę, co oznacza, że wszyscy są na swoich miejscach. I ktoś tam się za bardzo ruszył, więc pewnie z tego numeru jakiś tam start nie będzie mu zaliczony.
Na torze zawodnicy KS Motoboys na skuterach Vespa Igor Kulesza, Marcin Wójcik, Witold Kulesza, Mateusz Krasny-Kraśnicki, Piotr Skoczewski, Jacek Włodarski, Ernest Mikuła, Piotr Kulesza i Piotr Sender.
Witold Kulesza, 19 Igor Kulesza, 12 Piotr Skoczewski, 41 Mateusz Krasny, 08 Jacek Włodarski, 95 Piotr Kulesza, 69 Piotr 88 Ernest Mikuła. Tak wygląda skład naszych motocykli pana Skutera. Witold Kulesza to pierwszy razem tutaj klasy 1, 19, okrążenie zapanowane.
Jesteśmy na szóstej eliminacji Mistrzostw Polski Klasyków w Bydgoszczy. Stary tor, kiedyś tor tylko kartingowy, dzisiaj ogólnomotoryzacyjny, a przede wszystkim motocyklowy. I na tym torze rodzina Kuleszów. Wojtek Kulesza i ilu was jeszcze jest?
W porywach pięciu Kuleszów. W tej chwili na torze jest nas czwórka, nie licząc synowych i dalszej rodziny. O, tak bym powiedział. A skąd żeśmy się tu wzięli? Ano 50 lat temu zaraza się zaczęła ode mnie, a w tej chwili no, motocykle się skończyły w Rzeczypospolitej, w związku z tym pozostały nam tylko skutery. W tym roku po raz pierwszy uruchomiliśmy klasę skuterów klasycznych. No i połowa konkurencji to jest rodzina Kuleszów. Startujemy na Vespach, co po włosku znaczy osa. W związku z tym uważam, że kontynuujemy tradycję warszawskiej osy.
My, to znaczy kto? Proszę przedstaw startujących.
Od najmłodszego zacznę. Igor Kulesza to jest mój bratanek. Witek Kulesza to jest mój najmłodszy syn. Drugi w kolejności starszeństwa Romek Kulesza do wczoraj tutaj jeździł, ale obowiązki go wezwały do Szczecina. No i mój najmłodszy brat Piotr Kulesza.
I wszyscy startują, o których mówiłeś?
No tak. Dziś tak.
Nie, ale ogólnie startują.
Ogólnie wszyscy startujemy. Ja się napinam na przyszły sezon, żeby pobić rekord Guinnessa.
A może rekord pobij najpierw rekord Kuleszów, a potem Guinnessa. Jeśli chodzi o...
Jak zwał, tak zwał.
Jedno i drugie będzie tym samym rekordem.
Tak, no to już jest coś.
Jak zwał, tak zwał. Czy Guinness, czy Kulesza, to
Dobrze, to a jak zakończycie tegoroczne rozgrywki? Na jakich miejscach? Wiadomo już, czy dopiero Wierchowna Komisja policzy?
Już wiadomo.
Słuchaj.
się liczy. Piotrek może.
No, tak się składa, że Puchar Polski pierwszy w historii klasycznych skuterów zdobył mój syn Igor.
Nie wiem jak wynik Witka, tego nie jestem pewien.
Jestem czwarty, ale z uwagi na braki sprzętowe. Powódź, bo to do mikro.
Tak, Witek troszeczkę nie nadążał ze sprzętem i zajął czwarte miejsce w klasyfikacji generalnej. No ja jestem niestety przedostatni lub ostatni, jeszcze tego dokładnie nie wiem.
Ale podium dzisiaj miał Witek.
Tak, Witek dzisiaj zajął trzecie miejsce w wyścigu, więc w dzisiejszej eliminacji będzie miał puchar. Wygrał mój syn Igor. Trzeci kolejny wyścig tej edycji pucharu. Z czego jestem bardzo szczęśliwy.
A plany na rok przyszły, to o jednym już powiedziałeś. Tak się napinam, że nie wiem co i wystartuję. Reszta też?
O,
Reszta ma w planie złoić skórę seniorowi.
mam plany, żeby nie być najwolniejszy w rodzinie. Jestem najstarszy, ale nie chcę być najwolniejszy. O, tak bym to ujął.
Hola, hola, to ja nie chcę być najwolniejszy.
Każdy ma taki sam plan.
No podobny plan.
Zrobimy oddzielną klasyfikację kuleszów.
Tak jest.
Który będzie najwolniejszy?
Nie, najszybszy.
Tak jest.
No to najszybszy czy najwolniejszy?
Najszybszy.
Bo kiedy pytam o jakie wyniki, myślę, ja będę mistrz, ten będzie drugi mistrz, trzeci mistrz, a tu słyszę,
Mistrz wśród kuleszów.
Mistrzem rodziny Kuleszów.
że
O.
Zrobimy szerokie podium.
no dobrze.
Tak, mistrzostwa kuleszów.
A jeszcze kogoś dopuścicie
Tak, nasza
Tak.
do tego klanu?
klasa się cały czas rozwija.
Klasa rośnie. To znaczy się synowe rosną.
Czy to należy rozumieć, że synowe rosną, czyli będzie was więcej?
Generalnie ścigamy się
Tak.
Tak. Znaczy,
Takie są plany.
weszliśmy na grząski temat. To znaczy się
To nie moja wina, sam tak powiedziałeś.
liczbowo więcej, ale na razie nie przybywa Kuleszów, także wiesz.
nie w przyszłym sezonie. Jeszcze nie w przyszłym sezonie, spokojnie.
Aż tak na krawędzi nie jeździmy.
No a co powiecie o tych rozgrywkach? One wreszcie zaczynają się przebijać. Dzisiaj odbyłem tutaj szereg rozmów z byłymi swoimi kolegami, zawodnikami, działaczami i wszyscy mówią, no jednak jest, no jednak sporo motocykli. Niektórzy się dziwią, skąd tyle motocykli się wzięło sportowych. To chyba dobrze wróży na przyszłość i że tych rozgrywek będzie więcej, będą pełniejsze, tylko żeby sprzęt był też.
Powiem tak, uruchomienie klasy skuterowej Było takim uruchomienie klasy skuterowej było takim troszeczkę kijem w mrowisko, bo ja znam tu większość ścigantów motocyklowych i oni do nas podchodzili tak jak
Ironicznie.
pies do jeża. Z takim przekąsem, z ironią.
Ironią.
Natomiast po czasach się okazało, że wcale nie odstajemy na tych torach krótkich od dużo mocniejszych motocykli, a technicznie to jako inżynier niewyżyty od motocykli mogę powiedzieć, że jesteśmy mocno do przodu w stosunku do tych kupowanych w sklepie czterocylindrowych potworków stukonnych.
Nie wiem, czy tu jeżdżą tak jest.
Jesteśmy na pewno do przodu.
Daj wam dobry Boże sukcesów inżynierskich, bo bez tego się nie da, jak również tych jeździeckich, bo patrząc na niektórych zawodników jest bardzo duża różnica. Ja nie mówię tylko wśród kuleszów, tylko innych. Jedni jadą jak kije od miotły, inni się pochylają bardzo, inni wreszcie pochylają się tak mocno, że aż tor jest za krótki. To też się zdarzało, ale myślę, że to przede wszystkim jest sprawa treningu. A my, jak wiadomo, trenować nie mamy gdzie.
Albo nie mamy za co, bo warto tu powiedzieć o kosztach wynajmu toru, bo to też nie są bagatelne pieniądze.
Staramy się wynająć taki tor, jak teraz nam się udało przed... Tak jak teraz udało nam się przed tą rundą wynająć tor i potrenować na nim, stąd takie efekty, bo akurat wszyscy chłopaki, którzy trenowali, osiągnęli progres, czasy były dobre i czołówka cała wyścigu trenowała w czwartek, dzięki czemu mogliśmy wjeździć się w tor, bo trening taki kwalifikacyjny i krótki, 15-minutowy nie wystarczy na to, żeby wjeździć się dobrze w tor. Na taki tor trzeba przyjechać któryś raz albo pojeździć na nim przynajmniej jeden cały dzień, żeby nabrać wprawy i wyczuć cały tor, co jest logiczne na każdym sprzęcie. No i takie, to generuje koszty, tak? Wiadomo, każdy wyjazd jest jakimś obciążeniem kosztowym, ale staramy się tutaj powiększać naszą drużynę o kolegów, znajomych z klubu wespowego, z Vespa Klub Polska, być może koleżanki w przyszłym sezonie i tutaj, żeby ta grupa była jak największa i wtedy te koszty jakoś się dzielą, ale no tak jakby dajemy radę na razie.
A jakie jest lekarstwo na to, żeby koszty były pokryte?
No staramy się uzyskać sponsorów, tutaj też dzięki firmie Shoei możemy jeździć w kaskach, które są homologowane do wyścigów z Double D. Nie każdy z nas ma taki kask.
Jest to droga, droga zabawa, żeby kupić sobie taki kask, to jest przynajmniej ze dwie rundy kosztowo, to jest wartość takiego kasku. Więc firma Shoei udostępnia nam kaski na wyścigi, dzięki czemu nie musimy ponosić tych kosztów, co już znacznie odciąża ten nasz budżet i dzięki temu możemy nie myśleć o tych kaskach, tylko zawsze mamy przygotowane kaski na każdą rundę.
No kaski są bardzo ważne, ale to nie wszystko.
To nie wszystko, niestety no, reszta kosztów, czyli paliwo, wynajęcie torów, noclegi, oleje, części zamienne, opony, to wszystko generuje duże koszty, no i wszystko finansujemy z własnych kieszeni, no a sponsorów niestety na razie takich dużych brak.
Z Wespą są jakieś wnioski, są wyniki, bo są miejsca na podium. Są plany, żeby poprawić jeszcze te pojazdy. No i co jeszcze wam się marzy, żeby było w przyszłym sezonie zrealizowane?
Dawidkowi.
Niech Witek jeszcze.
Ja myślę, że marzeniami naszymi może być zagranica. Oczywiście rozwijając nasze krajowe wyścigi, możemy tak chyba wspólnie powiedzieć, że fajnie byłoby gdzieś zaprosić kogoś z zagranicy, żeby pojeździł razem z nami, porywalizował na naszym
Zaprosić kogoś, samemu pojechać.
Ponieważ inspirowaliśmy się wyścigami europejskimi.
podwórku. Dokładnie. Inspirowaliśmy się wyścigami z zachodu, Portugalia, Hiszpania. Tam są nawet sześciogodzinne, 12-godzinne wyścigi. Myślę, że w Polsce jest to do osiągnięcia. Indywidualnie możemy zorganizować coś takiego i myślę, że to jest na miarę naszych możliwości i na przyszłe sezony możemy coś takiego rozpatrzeć. Oczywiście w klasie wespowej, bo wiadomo,
Rozwijając nasze liczebnie zawodnikami, zachęcać, pokazywać.
rozwijamy ruch skuterowy w Polsce. Wiadomo, rozwijamy ruch skuterowy w Polsce.
Zwracamy uwagę na siebie.
Tak, zwracamy na siebie uwagę, pozyskujemy młodą kadrę, bo to jest przede wszystkim powiązane z młodymi kierowcami. Skuter jakby jest odbierany jako pierwszy pojazd, w którym zaczynamy swoją karierę z motocyklem. W ten sposób możemy jakby powiedzieć, że popularyzujemy motoryzacyjne zacięcie młodych adeptów tego sportu. Jeżeli potem przesiądą się na motocykle, to jest już ich decyzja. Ambicje mogą czasem wziąć górę, a naszymi ambicjami jest jakby rozwój tego wszystkiego i udział może w zagranicznych wyścigach.
To bardzo ładne hasło, udział w zawodach za granicą, a również zaproszenie zawodników z zagranicy tu. Tylko cały czas mówimy o jednym, że koszty są.
Koszty to, żeby ich zaprosić, to jest koszt wynajęcia toru, zabezpieczenia, ewentualnie im zwrotu kosztów podróży, a na to póki co pieniędzy nie ma.
Ja myślę, że za granicą to wygląda troszeczkę inaczej. Tam firmy włoskie, których części używamy, oni mają swoje teamy, mają swoich zawodników. Dla nich taki wyjazd nie jest problemem do nas. Możemy ich zaprosić nie tyle na tor, żeby pojeździć sobie z nimi wolno, tylko na takie zawody jak dzisiaj, żeby wzięli w nich udział i porywalizowali z nami w Pucharze Polski, nawet w jednej rundzie, żeby po prostu pojeździli z nami, bo wiemy, że teraz w dobie mediów społecznościowych nasze zdjęcia też gdzieś tam chodzą w internecie. Oni też, myślę, że ciekawi nowych doświadczeń, przyjechaliby chętnie na któryś z naszych torów, wzięli w tym udział, a jednak na zachodzie te koszty są, bardziej się zwracają, ich po prostu na to stać, no i mają też sponsorów. Mają też sponsorów, którzy pomagają im w tym i nie jest to dla nich problem.
Czy można tak rozumieć, że jeżeli by przyjechali wsparci przez swoich sponsorów, zobaczyli, jak się z wami jeździ, ewentualnie no może dostali po kościach, to kto wie, czy ich sponsorzy nie powiedzieliby, to możemy i was sponsorować.
Jest to prawdopodobne, no byłoby to naprawdę fajne.
Tego wam życzę. Na razie przygotowania do sezonu przyszłego. No i gratulacje za już i prośba o jeszcze. Dziękuję.
Dziękujemy.